Cześć, cześć, siema, witajcie, z tej strony ja, Resti, i dzisiaj będziemy sobie oglądać najbardziej wkurzające akcje w Fortnite. Naprawdę to będzie tak wkurzające, że was przepraszam, widzowie. Było już najbardziej wkurzające od Minecrafta i od chyba, nie wiem od czego jeszcze było, ale z Brawl Stars chyba też nie było, dlatego się postaram wam coś takiego wytrzasnąć. I napiszcie też w komentarzu, czy chcecie odcinki z kamerką od reakcji, czy raczej nie. No to jest bardzo ważne i teraz patrzymy sobie, co tu powinno, co to leci. Jezus, błagam. Nie, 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 proszę. Co? Nie, jeszcze, jeszcze tak nie zrobiłem i... Ojej, patrz. Bananki zabiję. No i super, przez ee, bananki umarł. Jezu, jeszcze ten nowy sezon. Patrz, patrz. <laughs> Jezu. I patrz. O nie, proszę, nie, nie rób tego, proszę. Nie, nawet nie ucieka. No. O nie, no. Proszę was, proszę was, naprawdę. Aha, super. Naprawdę mega, mega fajnie. I on sobie poleciał. I on sobie poleciał. Tak. No to, no ej, tu będzie naprawdę R P G użyję. No właśnie. Myślałem, że umrze, ale... Jezu, jeszcze... Co to się stało? Czekaj, co to się stało? Czekajcie. Co to się wcześniej stało? Bierze potki. Łódka mu spada. A, łódka mu spadła, okej. Jezu! Co? O nie! Patrz, patrz. Nie, nie umarł. Patrz, i będzie w niego nawalać. Co to będzie? O, Jezu, ała. Co tu się stało, żyło? Co tu się zdarzyło? Czekaj. Ile tu ludzi leci? Pływa sobie. Ja to muszę zrobić screena. Dobra.
Co tu się stało? Jeszcze powiem, że oni się nie widzą. A, dobra, dobra. Patrz, patrzcie. Bo tu było... Nie! I to było na serio. To było... Myślałem, że tam pisze trzy godziny, ale okej. Jezu, jak on się to wyda. Patrz, i ze snajperki jeszcze będzie go... O.
Wow, are you ready, blue marker? Three, two, one, go.
On... Nie, co ty... X D. Ja też tak miałem, ja też tak miałem, przyznaję się, ale zabudowuję się zawsze. Coś stało. Oj, co? Ej, o, czekaj, on wysiadł? Nie, czekaj. Jezu. Jezu, co tu... Czekajcie, bo co tu się stało tak dokładniej? Aha. I on w coś wjechał? W launchpada! On chyba w launchpada wjechał. I skacze to coś.
He's about to drop me a big pot. I'm chilling.
I patrz, wyskoczył mu tutaj. Aha.
Oh shit, no they, no they, no they.
No ładuj, ładuj. Aha, on go mijał. A on miał tego skina, super. Jezu, jak on... Co to było? Jezu, nie, on nie trafia ani razu. Ma M K! Ma M K, nie, nie strzela. On... <laughs> Aha. Ten wam tak zrobił.
Spectate me for an oh, epic game of snipe.
Nie, on prawie dostał, on tak...
Alright, I'm on my way.
Jezu, to chyba z jego drużyna nawet. Tak, Jezu, to co? Można być takim chamskim. Jezu. Co ty robisz?
O Jezu. Jezu, jeszcze się tak buduje.
Oh.
Aha.
They land at a place that they try to figure out that you're going.
Ja bym nigdy tak nie zrobił, żeby... Aha, zombie! Ja też tak samo miałem, ja sobie tak idę, a tu tak zombiak patrzę, a tu
I hate this game, dude!
Yeah.
tak zombiak jest. Łapaj go!
Okay.
A! Bo się zespił na tych barierkach.
What is that? Oh! Oh my god, the Halloween stuff's back.
Co? O co chodzi? Nie.
I hate that stuff.
Aha.
Oh my god!
Oh, sh- Wait, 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 wait.
Jezu.
Oh, <laughs> shit, he shot you in the head! No! No way!
Aha.
Me, me, me.
I oni nie wiedzą, gdzie on jest. Aha. Super. Naprawdę. dwieście. Ja. Ja też to chcę zrobić. Ale nie spać, tylko żeby oni tam wpadli.
They're gonna jump off. There's people over there. On job.
I on będzie chyba... I, ta, i tak wszyscy teraz spadają. Ja... Naprawdę dwieście I Q, dwieście.
I can't open the door because you're in the way!
Aha! Ha! Trochę śmieszne, trochę nie, te filmiki. O Jezu, ja też tak... O...
Shit, someone's coming.
Jak tak można, naprawdę ludzie nie mają duszy. Je... Jezu, co to było?
Donna, where'd you drop it at?
Co tu się dzieje? Ej, no to jest ten skin, który...
All right, everybody get in, get in, get in, get in.
Który jest jeden z lepszych. Na pożarce gra gościu. Chyba w jakiś tryb taki.
All right, remember, we're gonna pickaxe.
Nie no, na pożarkę gra.
So, no, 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 pickaxe is way funny.
Jezu, i tak... Nie, on tu ktoś wejdzie z jakiejś drużyny.
Gold weapon. Now!
Aha! Z kilofa go porobią. Jezu.
Bro, no way he doesn't see me. No f***ing way. He's so f***ing stupid! Ah! What the
Jezu, ja też tam taki miałem przypadek. Jezu, ale ja uszłem z życiem. Ha!
Jeszcze przybył tak piątkę chyba, czy jak? Aha, bug. Co? Co się dzieje? Patrz!
This kid's rushing me.
Nie.
Oh, I killed the boy!
Co robię kiedy... Co to jest? To jest chyba jakiś stary tryb. Czy coś? Trzeba widzowie, tutaj ja...
It was at this moment that he knew.
Nie!
He f***ed up.
Dyniobica, Jezu. Czekajcie, muszę to zobaczyć. O, patrz. I on tu wyciąga i ty...
It was at this moment that he knew. He f***ed up.
Uuu. I... I nie ludzie się z tego śmieją, ale... Ja...
Maybe if you emote, they'll think you're good. Okay, okay.
Ja tak zrobiłem, ja tak zrobiłem raz. Zakopał, e, chyba było nas e, czterech i byliśmy przyjaciółmi, tak też dokładnie. My czterech byliśmy przyjaciółmi, ale
يلا واحد اثنين ثلاثة.
ja drugie miejsce, bo się wszyscy później jeden drugiego zaczął nawalać i to później było to. I co? I co on tu będzie robił? Zalama? Jezu, reklama tylko.
Gra, którą tak kochają,
Nie będę już zastopował, ale...
może sprawić,
No super. Co to się dzieje? O co chodzi?
Uh, what?
Aha! O, oh my god! Jak, co on robi? Czemu rzucił? Patrzcie, to jest z tego sezonu jeszcze, patrz. Ja, on rzuca jakimś... A! Dobra, już wiem, z czego on rzucił, dobra, bo ja sam nie wiedziałem, z czego on rzucił. O nie! Gościu, to jest złe. To, to jest złe, patrz, zostawi ich tu, albo zamknij drzwi, zamknij jeszcze drzwi, to jest najlepsze. Bo kradnę twoje marty. Ja, ja też tak zrobię kiedyś na odcinku. Jezu, to co tu się... A bo w tym samym czasie ja chyba wyszedł. I co się dzieje? Jezus, co tu się... Strzel! Strzel. O kurde.
I to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Na razie. I nie zapomnijcie zostawić łapeczki w górę i subskrypcję, bo lecimy po piętnastu subskrybentów. Yo. Na razie.